To wydarzenie, które w jednej chwili sparaliżowało opinię publiczną i wywołało falę komentarzy w całej Polsce. Krzysztof Bosak, polityk, którego nazwisko od lat elektryzuje debatę publiczną, znalazł się w centrum dramatycznych doniesień. Media ujawniły informacje o jego ciężkiej diagnozie medycznej, a niedługo później żona polityka wystąpiła przed kamerami, by potwierdzić najgorsze obawy. Jej głos łamał się, a na twarzy pojawiły się łzy. Ten obraz, transmitowany w głównych serwisach informacyjnych, wstrząsnął milionami widzów. To prawda, nasza rodzina przeżywa obecnie najtrudniejsze chwile. Proszę o zrozumienie i modlitwę, powiedziała drżącym głosem. Te słowa spadły na opinię publiczną jak grom z jasnego nieba. W mediach społecznościowych natychmiast pojawiły się tysiące wpisów. Jedne pełne wsparcia i współczucia, inne przepełnione szokiem i niedowierzaniem. Dziennikarze nie mają wątpliwości. To jedno z najbardziej poruszających i kontrowersyjnych wydarzeń ostatnich miesięcy. Z jednej strony współczucie wobec rodziny, z drugiej bezlitosne pytania o przyszłość polityka, który jeszcze niedawno był aktywny w sejmowych kuluarach i medialnych debatach. Tabloidy i portale informacyjne prześcigały się w nagłówkach. Bosak w dramatycznej sytuacji. Żona potwierdza tragedię, kraj wstrzymuje oddech. Programy telewizyjne poświęciły całe segmenty analizie słów małżonki, a eksperci debatowali o tym, jak ta diagnoza zmieni życie polityka i jego najbliższych. To wyznanie stało się także punktem zapalnym w szerszej dyskusji społecznej. Widzowie pytają, jak daleko media mogą się posunąć, by relacjonować dramat osobisty. Gdzie leży granica między prawem obywateli do informacji a prywatnością rodziny? Jedno jest pewne. Dramatyczne wystąpienie żony Krzysztofa Bosaka już teraz przejdzie do historii polskich mediów. Wzruszający obraz łez i szczere słowa stały się symbolem chwili, w której życie prywatne i publiczne zderzyły się ze sobą w sposób brutalny i nieodwracalny. To była wiadomość, która spadła na opinię publiczną jak grom z jasnego nieba. Krzysztof Bosak, polityk, którego nazwisko od lat elektryzuje debatę publiczną, nagle znalazł się w centrum wydarzeń, o jakich nikt nie chciał słyszeć. Gdy pojawiły się pierwsze pogłoski o poważnych problemach zdrowotnych, wielu traktowało je jak niepotwierdzone spekulacje. Ale wystarczyło jedno dramatyczne wystąpienie żony polityka, by wszelkie wątpliwości zostały rozwiane. Jej łzy, transmitowane wprost przez największe stacje telewizyjne, stały się symbolem bólu, bezradności i tragicznej prawdy, której nie da się dłużej ukrywać. To prawda. Przechodzimy przez najtrudniejszy czas w naszym życiu, powiedziała łamiącym się głosem, a w tle rozległ się szmer zaskoczonych reporterów. Ten moment przeszedł do historii mediów. Nie był to już wywiad polityczny, ani analiza sytuacji w Sejmie. To była scena, w której życie prywatne i dramat osobisty zderzyły się brutalnie z oczekiwaniami opinii publicznej. Internet eksplodował w ciągu minut.
Hashtag Bosak natychmiast znalazł się na liście najpopularniejszych w polskim Twitterze, a w ciągu godziny pojawiło się ponad pięćdziesiąt tysięcy komentarzy. Jedni pisali: trzymaj się, jesteśmy z tobą, inni nie kryli szoku i pytali: jak to możliwe, dlaczego nikt wcześniej nie powiedział prawdy? Lawina reakcji nie pozostawiała złudzeń. To wyznanie poruszyło absolutnie wszystkich bez względu na poglądy polityczne. Tabloidy prześcigały się w nagłówkach. Bosak w dramatycznej sytuacji. Żona potwierdza tragedię, Polska płacze razem z nimi. Portale internetowe publikowały kolejne aktualizacje, a telewizje zorganizowały specjalne wydania programów publicystycznych. W każdym studiu padało to samo pytanie: co dalej? Przyjaciele i znajomi rodziny reagowali w różny sposób. Bliscy współpracownicy Bosaka apelowali o poszanowanie prywatności. Jeden z kolegów partyjnych powiedział: to nie jest moment na politykę, to czas na solidarność i wsparcie. Ale nie zabrakło też głosów krytycznych, które wskazywały, że jako osoba publiczna Bosak nie uniknie dyskusji o swojej przyszłości na scenie politycznej. Żona polityka, dotąd pozostająca w cieniu, nagle stała się centralną postacią tego dramatu. Jej szczerość i łzy obnażyły całą skalę tragedii. Publiczność mogła zobaczyć nie tylko kobietę walczącą o męża, ale także osobę, której świat w jednej chwili runął. To wywołało falę empatii, ale i dyskusję o tym, gdzie kończy się granica prywatności osób publicznych. Psycholodzy komentujący w mediach zwracali uwagę, że reakcja społeczeństwa była natychmiastowa i emocjonalna, ponieważ ludzie zobaczyli w tej historii własne lęki i słabości. To nie jest tylko dramat polityka, to obraz rodziny, która musi zmierzyć się z bezwzględną siłą choroby, a każdy z nas boi się takiej sytuacji, tłumaczyła jedna z ekspertek. W ciągu zaledwie kilku dni dramat Bosaka stał się tematem numer jeden nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Niemieckie Bild pisało: Polska wstrzymała oddech, dramat znanego polityka. Francuskie Le Figaro donosiło: wzruszające słowa żony Bosaka obiegły świat. Brytyjski The Guardian komentował: to wyznanie pokazuje, jak cienka jest granica między życiem prywatnym a publicznym. To dopiero początek historii, która, jak przewidują eksperci, potrwa wiele tygodni. Każde kolejne wystąpienie żony, każdy komunikat lekarzy, każde słowo współpracowników będzie analizowane i komentowane. Polska znalazła się w stanie napięcia, a dramat rodziny Bosaków już teraz zmienił ton debaty publicznej. Kiedy łzy żony Krzysztofa Bosaka obiegły wszystkie stacje telewizyjne, Polska w jednej chwili zamarła. To nie była już tylko wiadomość o stanie zdrowia znanego polityka. To był dramat, który wszedł do domów milionów Polaków i stał się tematem numer jeden.
Reakcje były natychmiastowe i skrajne, a internet kipiał od emocji. Na forach, w mediach społecznościowych, w komentarzach pod artykułami, wszędzie roiło się od głosów wsparcia, współczucia, ale także gniewu i niedowierzania. Nigdy nie widziałam czegoś tak poruszającego, pisała jedna z internautek, a inny dodawał: to nie powinno się wydarzyć publicznie, rodzina zasługuje na spokój. Wśród fanów Bosaka reakcja była wyjątkowo intensywna. Niektórzy deklarowali, że będą modlić się za jego zdrowie i wspierać rodzinę, inni organizowali spontaniczne akcje solidarnościowe. Zapalano znicze pod budynkiem sejmowym, pojawiały się transparenty z hasłem „Jesteśmy z tobą”. W Warszawie i kilku innych miastach powstały spontaniczne miejsca pamięci i wsparcia, gdzie ludzie gromadzili się, by wyrazić solidarność. Te obrazy natychmiast zostały podchwycone przez media i pokazywane w głównych wydaniach serwisów informacyjnych. Znajomi i przyjaciele polityka również zabrali głos. Jedni podkreślali jego determinację i wolę walki, inni apelowali o ciszę i respekt wobec prywatności rodziny. Jeden z długoletnich współpracowników powiedział w wywiadzie: Krzysztof zawsze był wojownikiem, nieraz stawał naprzeciw presji i krytyki. Teraz walczy o coś o wiele ważniejszego niż polityka, o życie. Te słowa wzbudziły falę wzruszeń, ale i pytania. Czy Bosak zdoła powrócić do swojej roli publicznej? Media od pierwszych chwil nie ustępowały ani na krok. Tabloidy prześcigały się w sensacyjnych nagłówkach, portale informacyjne aktualizowały newsy niemal co minutę, a telewizje organizowały panele ekspertów, gdzie lekarze, politolodzy i psychologowie komentowali sytuację. To nie jest tylko problem jednej rodziny, to wstrząs dla całego społeczeństwa, podkreślał jeden z ekspertów zaproszonych do studia T V N dwadzieścia cztery. Nie brakowało jednak również głosów krytyki pod adresem samej żony Bosaka. Niektórzy komentatorzy sugerowali, że jej wystąpienie było zbyt emocjonalne i niepotrzebnie wprowadziło opinię publiczną w stan paniki. Inni bronili jej, twierdząc, że nikt w obliczu takiej tragedii nie jest w stanie zachować zimnej krwi. Debata o tym, czy powinna wystąpić przed kamerami, podzieliła opinię publiczną niemal tak samo mocno, jak sama diagnoza. W polityce reakcje były wymieszane. Koledzy z partii Bosaka wyrażali wsparcie i solidarność, ale przeciwnicy nie wahali się stawiać pytań o przyszłość polityczną. Państwo potrzebuje silnych liderów. Jeśli Bosak nie będzie w stanie pełnić swoich obowiązków, trzeba będzie rozważyć alternatywy, powiedział anonimowo jeden z polityków opozycji. Te słowa wywołały burzę i zostały odebrane jako brak empatii w chwili narodowego współczucia. Prasa zagraniczna również szeroko komentowała wydarzenie. Włoska La Repubblica pisała: Polska wstrzymała oddech, dramat znanego polityka i łzy jego żony poruszyły Europę. Niemiecki Die Welt określił całą sytuację mianem szoku medialnego o niespotykanej skali.
W brytyjskim Daily Mail pojawiły się zdjęcia żony Bosaka w łzach, które opatrzono podpisem: Obraz, który wzruszył miliony. Sytuacja Bosaka i jego rodziny wywołała też dyskusję o granicach prywatności osób publicznych. Eksperci od mediów pytali, czy opinia publiczna naprawdę ma prawo znać każdy szczegół dramatycznej diagnozy. Psycholodzy zwracali uwagę, że intensywność medialnego szumu może mieć negatywny wpływ na samą rodzinę, pogłębiając ich cierpienie. Z kolei socjolodzy podkreślali, że takie wydarzenia pokazują, jak silnie społeczeństwo utożsamia się z losem znanych osób, traktując ich tragedię jak część własnej codzienności. Nie ulega wątpliwości, że dramat Krzysztofa Bosaka wywołał nie tylko falę współczucia, ale także pytania o przyszłość, zarówno jego samego, jak i polskiej sceny politycznej. Media, przyjaciele i obywatele wciąż czekają na kolejne komunikaty, a każde nowe słowo wypowiedziane przez jego bliskich czy lekarzy będzie analizowane i komentowane. To nie jest zwykła historia choroby, to wydarzenie, które na długi czas zapisze się w pamięci zbiorowej jako symbol chwili, w której życie prywatne i publiczne połączyły się w dramatyczny sposób. Po pierwszej fali szoku i lawinie emocji związanych z dramatyczną diagnozą Krzysztofa Bosaka nadszedł czas na refleksję, a wraz z nią nowe pytania. Co dalej z karierą polityka, który jeszcze niedawno zasiadał w pierwszych rzędach parlamentarnych debat? Jakie skutki długofalowe przyniesie jego choroba dla życia publicznego, a także dla sposobu, w jaki społeczeństwo patrzy na granice prywatności osób publicznych? Eksperci nie mają wątpliwości. Diagnoza Bosaka i reakcja jego żony na zawsze zmieniły jego wizerunek. Dotąd znany był jako bezkompromisowy polityk, który potrafił ostro walczyć o swoje racje, często wywołując kontrowersje. Teraz opinia publiczna zobaczyła go w innym świetle, nie jako wojownika na sejmowej mównicy, ale jako człowieka zmagającego się z dramatem, którego nie da się wygrać słowami czy argumentami. To nowe oblicze wzbudza współczucie, ale także redefiniuje jego rolę w polityce. Dla wielu wyborców Bosak stał się symbolem kruchości ludzkiego losu. Politycy, którzy dotąd uchodzili za nieugiętych, w jednej chwili pokazują, że cierpienie i choroba nie omijają nikogo, niezależnie od pozycji społecznej. Socjolodzy podkreślają, że takie wydarzenia mają moc zmieniania narracji politycznej z chłodnej rywalizacji na polu idei na dramatyczne świadectwo człowieczeństwa. W Sejmie już dziś toczą się rozmowy o przyszłości jego miejsca w ugrupowaniu. Czy będzie w stanie wrócić do pełnienia obowiązków? Czy choroba zmusi go do wycofania się z życia politycznego? A jeśli tak, to kto zajmie jego miejsce? Te pytania nie schodzą z ust komentatorów i ekspertów. Jedni twierdzą, że Bosak, nawet jeśli nie wróci do czynnej polityki, pozostanie ważnym symbolem i autorytetem moralnym. Inni uważają, że jego kariera praktycznie dobiegła końca i teraz liczy się już tylko walka o zdrowie. Wizerunek żony Bosaka również przeszedł przemianę.
Jej łzy, jej odważne wystąpienie, choć krytykowane przez niektórych, sprawiły, że stała się głosem całej rodziny. To ona, a nie politycy czy rzecznicy, przekazała opinii publicznej najtrudniejsze słowa. I to właśnie jej emocje stały się punktem wyjścia do dyskusji o tym, jak bardzo powinniśmy wnikać w życie prywatne osób publicznych. Dziennikarze i komentatorzy medialni spierają się do dziś. Jedni twierdzą, że społeczeństwo ma prawo znać prawdę, bo Bosak jako osoba publiczna nie może chować się za kurtyną prywatności. Inni podkreślają, że dramat choroby to obszar, w którym granice mediów powinny być jasno wytyczone. To nie jest temat do roztrząsania w nagłówkach tabloidów. To tragedia, która powinna być rozpatrywana z empatią i ciszą, mówił w jednym z programów publicystycznych znany publicysta. Tymczasem w społeczeństwie pojawiły się nowe linie podziału. Jedni organizują akcje wsparcia, inni oskarżają media o żerowanie na cudzym nieszczęściu. Jeszcze inni zastanawiają się, czy ujawnienie diagnozy nie było elementem strategii politycznej mającej na celu zyskanie sympatii opinii publicznej. Tego typu spekulacje tylko dolewają oliwy do ognia i sprawiają, że cała sprawa nabiera dodatkowego wymiaru. Nie można pominąć także wątku międzynarodowego. W mediach zagranicznych pojawiły się analizy, w których podkreślano, że dramat Bosaka pokazuje szerszy problem, jak kraje Europy Środkowo-Wschodniej radzą sobie z sytuacjami, gdy politycy stają w obliczu poważnych chorób. W Niemczech i we Francji komentowano, że Polska stoi przed testem empatii i dojrzałości społecznej. Długofalowe skutki całej sytuacji będą odczuwalne nie tylko dla samego Bosaka, ale także dla polskiej sceny politycznej i mediów. Wizerunek polityka już nigdy nie będzie taki sam. To, co dziś jest dramatem osobistym, jutro może stać się fundamentem nowej narracji. O człowieku, który przeszedł przez piekło choroby i odmienił sposób, w jaki Polacy patrzą na swoich liderów. Jedno jest pewne. Historia Bosaka i jego żony na długo pozostanie w pamięci zbiorowej. To nie tylko zapis wydarzeń, ale także lustro, w którym społeczeństwo widzi swoje własne lęki, nadzieje i pytania o granice między prywatnością a obowiązkiem informacyjnym. Dni po dramatycznym wystąpieniu żony Krzysztofa Bosaka przyniosły kolejną falę emocji, tym razem głębszą i bardziej złożoną. Społeczeństwo zaczęło dzielić się nie tylko współczuciem, ale i refleksją nad tym, jak bardzo prywatne tragedie polityków stają się częścią publicznej debaty. Widać było wyraźnie, że sprawa Bosaka stała się czymś więcej niż tylko dramatem jednej rodziny. Stała się lustrem, w którym Polacy zaczęli przeglądać własne wartości, lęki i oczekiwania wobec osób publicznych. Na ulicach słychać było różne głosy. Starsze pokolenia, pamiętające czasy, gdy życie polityków było niemal nienaruszalne i szczelnie oddzielone od prywatności, krytykowały skalę medialnej otwartości. To powinno zostać w domu. Po co cała Polska musi oglądać łzy tej kobiety? Mówiła emerytka z Krakowa w jednym z reportaży. Z kolei młodsi komentowali w sieci. To są ludzie tacy sami jak my. Mają prawo do słabości i do szczerego wyznania.
Ten rozdźwięk pokoleniowy unaocznił, jak bardzo zmieniła się kultura odbioru tragedii w dwudziestym pierwszym wieku. Eksperci kulturowi zwracali uwagę, że Polska wciąż znajduje się na styku dwóch światów: tradycyjnego, w którym żałobę i chorobę przeżywa się w ciszy, i nowoczesnego, w którym emocje stają się częścią narracji publicznej. Łzy żony Bosaka są symbolem zmiany epoki. Pokazują, że granica między prywatnym a publicznym dramatem praktycznie zniknęła, mówiła socjolożka z Uniwersytetu Warszawskiego. Nie brakowało również głosów, które wiązały sprawę Bosaka z kryzysem zaufania do polityki. Wielu obywateli pytało, czy ujawnienie diagnozy i emocjonalne wystąpienia nie są próbą zyskania sympatii w trudnym momencie. Nie chcemy, aby nasze współczucie stało się narzędziem gry politycznej, pisał jeden z internautów w komentarzu, który zdobył tysiące polubień. Z drugiej strony część społeczeństwa uznała, że to właśnie dzięki autentyczności Bosak i jego żona odzyskali ludzką twarz, a tym samym zyskali więcej szacunku niż kiedykolwiek wcześniej. Media zagraniczne przyglądały się sytuacji z dużym zainteresowaniem. W hiszpańskim El País pojawiła się analiza zatytułowana Polska i jej polityczne łzy, wskazująca, że sprawa Bosaka odsłania głęboką potrzebę emocjonalnego przywództwa w regionie. W Czechach komentatorzy zauważyli, że wizerunek polityka może paradoksalnie zyskać, ponieważ pokazał swoją słabość, a w niej prawdziwą siłę. Wśród zwykłych obywateli zaczęły narastać także bardziej osobiste refleksje. Ludzie dzielili się w mediach społecznościowych własnymi historiami choroby i straty. Wielu pisało, że po raz pierwszy poczuli, iż polityk, którego dotąd znali z ostrych debat, jest do nich podobny, bo doświadcza cierpienia, którego i oni doświadczyli. To zjawisko, nazwane przez psychologów efektem zwierciadła, wzmocniło poczucie wspólnoty, choć jednocześnie podzieliło opinię publiczną w kwestii granic ujawniania intymnych szczegółów. Równocześnie narastała krytyka wobec mediów. Część komentatorów zarzucała stacjom telewizyjnym, że wykorzystują tragedię rodziny Bosaków do podnoszenia oglądalności. Na portalach pojawiły się nagłówki w stylu Bosak walczy, oglądaj na żywo, co wielu odebrało jako cyniczne i niegodne. To już nie jest informacja, to jest spektakl, grzmiał jeden z felietonistów. Inni jednak twierdzili, że w dobie mediów społecznościowych ukrywanie takich wydarzeń byłoby niemożliwe i jeszcze bardziej napędzałoby plotki. Polska debata o Bosaku i jego rodzinie stała się więc jednocześnie debatą o mediach, polityce i kulturze. Społeczeństwo po raz kolejny musiało zadać sobie pytanie, czy chcemy liderów nienaruszalnych, czy raczej takich, którzy dzielą się swoją kruchością. Odpowiedzi były różne, ale jedno pozostawało pewne. Łzy żony Bosaka otworzyły nowy rozdział w polskiej świadomości społecznej. Długofalowe konsekwencje są trudne do przewidzenia. Być może Bosak, niezależnie od swojej dalszej kariery, pozostanie symbolem tego, jak bardzo osobista tragedia może zmienić życie publiczne.
Być może jego historia stanie się początkiem nowego etapu w polskim podejściu do cierpienia, prywatności i empatii. W tej chwili jednak jedno jest pewne. Polska wciąż żyje tą historią, a każde kolejne słowo, każdy obraz i każdy komentarz pogłębiają jej dramatyczny wydźwięk. Historia Krzysztofa Bosaka i jego rodziny, która wstrząsnęła całą Polską, to nie tylko zapis dramatycznej diagnozy i łez jego żony. To także opowieść o ludzkiej kruchości, odwadze i sile, które ujawniają się w chwilach największej próby. Obraz kobiety, która nie wstydziła się swoich emocji i publicznie przyznała do bólu, stał się symbolem szczerości i autentyczności w świecie, gdzie tak często dominuje chłodna kalkulacja. Polacy, niezależnie od poglądów i podziałów, zobaczyli w tej historii coś, co ich zjednoczyło. Prawdę o tym, że każdy, nawet najbardziej znany polityk, jest przede wszystkim człowiekiem. Współczucie, które wylało się w komentarzach, modlitwach i gestach solidarności, pokazuje, że w obliczu tragedii potrafimy odłożyć na bok polityczne spory i stanąć ramię w ramię. To wyznanie i te łzy będą pamiętane na długo. Dla jednych staną się przestrogą, dla innych inspiracją, by nie bać się mówić o cierpieniu i walczyć o prawo do prywatności nawet w przestrzeni publicznej. Być może właśnie dzięki temu dramatowi uda się w przyszłości zmienić sposób, w jaki patrzymy na życie osób publicznych, z większą empatią i zrozumieniem. Na końcu tej opowieści pozostaje jednak najważniejsze – nadzieja. Nadzieja, że mimo diagnozy, mimo bólu, rodzina Bosaków znajdzie w sobie siłę, by iść dalej. Nadzieja, że społeczeństwo wyciągnie wnioski i nauczy się dostrzegać w swoich liderach nie tylko polityków, ale także ludzi z krwi i kości.